Ile razy byłeś w podróży i marzyłeś o kawie, ale nie było skąd jej wziąć? Naprawdę mam na to rozwiązanie. Kupiłem sobie taką mobilną, bezprzewodową kawiarkę, dzięki której mogę sobie zrobić kawę naprawdę dosłownie wszędzie. Jedyne, co wystarczy zrobić, to odkręcić sobie tą komorę tutaj właśnie na wodę. Wlewamy sobie tutaj wodę. Następnie odkręcamy sobie ten kubeczek tutaj na dole. Przechodzimy do komory, gdzie wsypuje się właśnie naszą kawkę. Tutaj zdejmujemy tą komorę i tutaj dajemy sobie kapsułki z kawą. Jak widzicie, wsadziłem sobie tej kapsułkę i teraz musimy tylko to tutaj zakręcić na dole. Więc jedyne, co teraz wystarczy zrobić, to kliknąć dwa razy ten przycisk i ta woda tutaj z góry zaczyna nam się podgrzewać i robi nam pyszną i cieplutką kawkę, która wyleje się właśnie do tego kubeczka. Minęło dosłownie 5 minut i jak możecie zauważyć, moja kawka zaczyna się już robić. Cały dzień mnie dzisiaj nie było w domu, ale dzięki temu urządzeniu mogłem sobie zrobić pyszną i cieplutką kawkę niezależnie od miejsca, w którym jestem. Więc jeżeli też w podróży chcecie się napić pysznej i cieplutkiej kawki, to na moim profilu TikTok zostawiam Wam link do sklepu, gdzie właśnie kupiłem tą mobilną kawiarkę, więc zapraszam.